Zefka niezmiennie na drugim miejscu w tabeli piątej ligi grupy trzeciej. Zwycięska passa kobylogórskiego zespołu trwa w najlepsze. W niedzielę 22 października wiceliderzy wygrali przed własną publicznością z Rawią Rawicz 2-1. Tego dnia pogoda nie zachęcała do przebywania poza domem, ale kibice, którzy spędzili ten czas na kobylogórskim stadionie, z pewnością tego nie żałują. Spotkanie 11. kolejki dostarczyło wielu emocji. Z początkiem meczu to Zefka miała więcej sytuacji bramkowych, ale nie dane jej było zamienić ich na prowadzenie. W 28 minucie to Rawia zdobyła bramkę. Stało się to po rzucie karnym, który arbiter podyktował za faul. Okazję wykorzystał Mikołaj Marszałek. 5 minut później dośrodkowanie z rzutu rożnego na gola zamienił Kamil Antosiewicz i mieliśmy remis. Taki wynik utrzymał się aż do 86 minuty. W całej drugiej odsłonie gospodarze często zagrażali bramce Michała Wolnego, ale brakowało im skuteczności. Nie pomagał też ulewny deszcz. Wszystko zmieniło się jednak na 4 minuty przed końcem podstawowego czasu gry. Wtedy to błędy obrony Rawi wykorzystał Fabian Markowski, który znalazł się w dobrym miejscu w polu karnym i uderzył na 2-1.
Druga połowa, kilkanaście stałych fragmentów, no i tutaj popełniliśmy błąd i niestety przegrywamy po raz kolejny w Kobylej Górze w ostatnich minutach. Dzisiaj też by był lepszy wynik, ale bez 6 zawodników podstawowych, no walczyliśmy jak mogliśmy. Mamy mnóstwo zawodników młodzieżowych, mamy samych wychowanków w kadrze, więc wydaje mi się, że idziemy w dobrym kierunku i dzisiejszy mecz to potwierdzi, szczególnie pierwsza połowa.
Na pewno najważniejsze jest to, że wygraliśmy, natomiast uważam, że to zwycięstwo w pełni zasłużone. No, w pierwszej połowie może ten mecz był w miarę wyrównany. Dla mnie kontrowersyjny karny, natomiast ja sobie głowy nie dam uciąć tutaj z tej strony. Natomiast fajnie, że szybko wyrównaliśmy. No i my mieliśmy jeszcze w tej pierwszej połowie przecież sytuacje, które można było skończyć. Natomiast druga połowa pod pełną naszą kontrolą. Natomiast kolejna sprawa jest taka, że jeden błąd taktyczny mógł to wszystko zniweczyć, ponieważ zawodnik nie dobiegł i jedyną sytuację, którą stworzyli w drugiej połowie, naprawdę po prostym błędzie. Natomiast tak jak mówię, no my mieliśmy sytuację w drugiej połowie mnóstwo i tak naprawdę mecz toczył się na połowie Rawi.
Zefka pod wodzą Michała Giecza nie przegrała jeszcze żadnego ligowego spotkania.
Atmosfera się buduje, my w każdym kolejnym meczu chcemy zwyciężać. Mówię, no zespół fajnie zareagował na tę zmianę trenera, już mówiłem wcześniej i myślę, że ta chemia jakaś się nawiązała i oby tak dalej. No ja jestem zadowolony przede wszystkim ze sposobu grania, bo <clears throat> dosyć szybko udało się Pewne rzeczy wdrożyć do drużyny, chłopacy powiedzmy zaufali, bo ja w każdym meczu widzę, że próbują to realizować. Nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciał, natomiast przede wszystkim chcą to realizować i to jest dla mnie najważniejsze.
Kolejny mecz Zefka również rozegra u siebie. W ostatnią niedzielę października do Kobylej Góry przyjedzie Piast Czekanów.